To jest program Kobieca Moc. Kobieca Moc. Zaprasza Agnieszka Przybysz.
Dzień dobry, Agnieszko.
Witam Cię serdecznie i witam naszych słuchaczy bardzo gorąco i radośnie w dzisiejszym dniu słonecznym w Warszawie.
Poza anteną powiedziałeś, zróbmy to na wesoło.
<laughs> Tak, właśnie tak bym chciała dzisiaj poprowadzić tę audycję z Tobą. Na wesoło.
Wielu ludzi ciągle zastanawia się, czym jest ich sens życia. No to potraktujmy ten temat bardzo wesoło. Zastanawiałeś się, jaki jest radosny sens naszego życia?
Zastanawiałam się nad tym i przyznam się, jadąc dzisiaj tutaj, pomyślałam sobie tak, wielu ludzi goni za tak zwaną pracą, dobrami materialnymi, a zapomina o czymś bardzo istotnym. I zrobiło mi się smutno na myśl, myśląc o tych osobach, które tracą często kontakt z bliskimi, z osobami, które kochają, poświęcając się dla pracy, goniąc za kolejnymi dobrami, kolejnymi celami. Czy to jest sens życia?
No właśnie. Jedni spoglądają na całe swoje życie, zastanawiają się, czemu ich związki rozpadły się i czemu ciągle odczuwają pustkę, choć osiągnęli w życiu naprawdę wszystko. Mają wszystko, są bogaci. Czego im więcej potrzeba?
Są bogaci zewnętrznie, tak? A naprawdę, gdybyśmy spojrzeli takiemu człowiekowi w oczy, i często się spotykam z kobietami i mężczyznami, którzy naprawdę są bardzo, bardzo bogaci. W trakcie coachingu te, te spotkania okazuje się, że tak naprawdę są bardzo nieszczęśliwi, wewnętrznie samotni, smutni i szukają kogoś bliskiego. I wtedy jest im bardzo trudno znaleźć kogoś bliskiego, dlatego że ta cała otoczka ich, to całe bogactwo jest w pewnym sensie w ich mentalności przeszkodą, bo czy ten człowiek pokocha mnie dla mnie samego, czy dla mnie samej, czy też dla tego, co posiada.
Rozmawiamy o temacie rzeka, sens życia. Jeśli wy macie swoje przemyślenia na temat własnego sensu życia albo swoich znajomych, przyjaciół, podzielcie się z nami sześć dwa dwa sześć trzy pięć, mail jarek małpa radiokolor kropka p l, a wśród aktywnie komentujących na naszym fanpage'u, ale także kontaktujących się z nami, mamy również nagrody Przyciągnij sukcesy z pasją do wygrania, także zaproszenia bezpłatne na spotkanie Kobieca Moc Pasji, to już ósmego października. Agnieszka w centrum Warszawy, tak?
W centrum Warszawy, tak, róg Aleje Jerozolimskie, Marszałkowska. Jedno z nielicznych spotkań w tym roku, drugie, tak, organizowane w tym roku i zapraszam kobiety na spotkanie rozwojowo-networkingowe.
Aby zdobyć te zaproszenie, oczywiście czekamy na wasze głosy.
Kobieca moc pasji.
sześć dwa dwa sześć trzy pięć, Jarek małpa radiokolor kropka p l.
To jest program Kobieca Moc. Kobieca Moc. Zaprasza Agnieszka Przybysz.
Czym jest sens życia w waszym życiu? I odbieramy kolejne telefony.
Ja dzwonię, bo mm, słucham waszego radia jak zawsze e, i, i mojej ulubionej audycji Kobieca Moc i stwierdziłam, że muszę zadzwonić, e, bo chciałam się z wami podzielić swoją historią e, na pasję.
Mhm.
E, byłam prawnikiem Ale postanowiłam rzucić to wszystko, żeby realizować swoją inną pasją, pasję, jaką jest muzyka.
Mhm.
A tak naprawdę myślę, że finanse finansami rzeczywiście jest tak, szczególnie jeśli ktoś odniósł sukces finansowy albo robi ogromną karierę, że ciężko jest te, te relacje zbudować. Ale jednak i to chyba, to chyba nie tylko chodzi o pieniądze, bo, bo tutaj pani Agnieszka wspominała, że, że przy tej, przy, przy, głównie przy sukcesie finansowym na pewno jest ciężko. Natomiast w moim zawodzie, czyli w zawodzie śpiewaka operowego, widzę, że im większy sukces ktoś odnosi, tym właśnie trudniej jest zbudować e, prawdziwe relacje. E, Ale jestem po niesamowitym doświadczeniu, po, po, po kursach operowych, takich międzynarodowych, gdzie spotkałam naprawdę ludzi z niesamowitym talentem, robiących ogromną karierę, e, którzy walni, więc wydaje mi się, że po prostu gdzieś w głowie wierzyć, że uda nam się spotkać ludzi o tej samej mentalności.
Jak to w ogóle się stało, że ty w pewnym momencie, okej, jesteś prawnikiem, ni stąd, ni zowąd, zupełnie rzucasz to, co robisz do tej pory i rzucasz się w wir zupełnie w innej profesji?
To znaczy gdzieś to zawsze w moim życiu y, y, z tyłu głowy miałam i, i, i jednak miałam styczność z muzyką. E, chodziłam na jakieś kursy, na jakieś zajęcia, nawet do, do jakiejś szkoły muzycznej, e, ale nigdy nie miałam odwagi, e, no bo wiadomo, no, zawód prawnika jest jednak nawet w, w oczach moich rodziców był zawodem e, bardzo stabilnym i dobrym zawodem, prawda? Takim, który daje poczucie, poczucie bezpieczeństwa.
No zgadza się, tak.
E, I, I ja po prostu chyba postanowiłam wyjść z tej mojej strefy komfortu i stwierdziłam, że jeśli nie spróbuję, nie zaryzykuję, to będę miała do siebie ogromny żal e, za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat e, i będę się czuła człowiekiem niespełnionym.
Mhm.
I chociaż ze względów, z, z punktu widzenia czysto finansowego uważam, że to była kompletnie szalona decyzja, to jednak nadal jej nie żałuję i mam nadzieję, że nigdy jej nie będę żałowała, bo, bo mimo tego, że to rzeczywiście kosztowało, kosztowało mnie bardzo dużo odwagi, to, to czuję się teraz spełniona i myślę, że po prostu każdy człowiek powinien jednak podążać za tym swoim wewnętrznym głosem, żeby, żeby niczego w życiu nie żałować, bo to jest chyba najgorsze. Nie mówię, że lepiej żałować, że się coś zrobiło, niż się, niż żałować, że się tego nie zrobiło, bo, bo to, to jest takie powiedzenie, które jest nadużywane w kwestiach różnych szaleństw życiowych. Raczej mi chodzi o, o, o pasję, realizowanie, realizowanie z, z siebie.
Rozumiem, że dziś jasno możesz powiedzieć, jestem szczęśliwą, spełnioną kobietą.
Tak, tak, zdecydowanie.
To się nazywa moc Kobieca, kobieca moc celu życia i realizacja tego celu życia. I tak jak w przypadku Magdy, od prawnika do śpiewaka operowego, po prostu jej cel życia upomniał się o nią, po prostu nie dał jej spokoju i w końcu zaczęła to realizować. Ja wiem, że zawsze wiąże się to wyjściem spoza strefy komfortu, o której Magda wspominała, ale to wyjście poza strefę kom- komfortu wiąże się też z rozwojem, z realizacją, z samorealizacją, z robieniem tego, co kochasz, a za tym przyjdą pieniądze.
sześć dwie dwójki, sześć trzy piątki. Taki jest do nas telefon. Zadzwoń i podziel się swoją opinią. Do wygrania zaproszenia bezpłatne na spotkanie Kobieca Moc Pasji. To już ósmego października, a także książki Przyciągnij sukcesy z pasją. A my wracamy do Was za moment i porozmawiamy, czym jest cel życiowy, czym misja życia.
Radio Kolor. Radio Kolor. Kobieca moc. Kobieca moc. Zaprasza Agnieszka Przybysz.
Agnieszko, czasem zastanawiamy się, czy będę miał w sobie siłę, by osiągnąć coś, co będzie miało znaczenie. To opowiem Ci taką historię. Pewien bejsbolista, gdy znalazł się u szczytu sławy, został zapytany o to, jakiej życiowej mądrości najbardziej brakowało mu, kiedy zaczął grać.
Mhm.
A dziś żałuje, że nikt się tą mądrością po prostu z nim nie podzielił. No i ten bejsbolista odpowiada, żałuję, iż nikt mi nigdy nie powiedział, że gdy dotrę do szczytu, nic tam nie będzie. Wiele celów okazuje się płytkimi dopiero całe lata po tym, jak zacząłeś ich pożądać.
To jest tak, na przykładzie tej historii, wspaniałej zresztą historii, że bardzo często dążymy do jakiegoś celu i często jest to cel, tak zwany cel gdzieś tam z głowy wymyślony przez nas, pożądany przez nas, czy pożądany przez kogokolwiek, który jest tak zwanym celem krótko- lub długoterminowym. To jest cel, tak? I ja być może też w trakcie tej audycji powiem, jak stawiać prawidłowo cele tak zwane krótkoterminowe, żeby były one w zgodzie z celem życiowym. Ale ta historia mówi też, że ten bejsbolista po prostu nie znał swojego celu życiowego. To jest coś większego, to jest tak jak misja, prawda? Każdy ma swoją misję. Matka Teresa miała misję pomagania ludziom ubogim. Każdy ma swoją misję. Jeden ma misję na skalę rodziny, na skalę swojego własnego środowiska, na skalę firmy. I te misje są jednakowo ważne, te cele życiowe są jednakowo ważne. I w momencie, kiedy nie mamy świadomości tego, jaki jest ten cel życiowy, to stawiamy sobie tak zwane cele czysto tak zwane logiczne, wynikające z pożądania, a nie z pragnienia, głębokiego pragnienia duszy. Tak, bo przyszliśmy tutaj po to, żeby zrealizować jakiś cel życiowy. Nie jesteśmy tu po to, żeby płacić rachunki, chodzić do pracy i co?
Mhm.
I zajmować się różnymi rzeczami, tak? Mamy jakiś sens, mamy jakiś cel, mamy jakieś powołanie, prawda, które mamy spełnić w tym życiu, bez względu na to, czy w to wierzysz, czy w to nie wierzysz, to każdy jest tutaj, w tym ubraniu, jak ja to nazywam, z jakiegoś powodu. I warto znać ten powód.
Czy warto sobie stawiać cele?
Oczywiście, że warto, bo życie bez celu jest tak jak okręt, który dryfuje po falach, po morzu, zamiast dążyć do określonego kierunku, tak? Zamiast zmierzać w określonym kierunku wyznaczonym.
A co mają powiedzieć osoby, które stawiają sobie cele, a i nie realizują ich?
To jest tak, że w momencie, kiedy stawiamy cel, trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, prawda, na ile ten cel, który stawiasz, jest realny, po pierwsze, to jest takie bardzo logiczne, pierwsza rzecz, która przychodzi na myśl, ale na ile to jest też takie pragnienie, prawda, to już też się wiąże z takim głębokim pragnieniem twoim, bo jeżeli to jest cel tak zwany powierzchowny, a bo sąsiad ma B M W, to ja będę chciał mieć lepszą markę, tak?
Realne. Mhm. No tak.
To jest cel być może, do którego nie jesteś koniecznie zmotywowany. Tak? Dopiero w momencie, kiedy cel twój, jakikolwiek cel długoterminowy czy krótkoterminowy jest celem powiązanym z jakimś głębokim pragnieniem, tak? Czymś więcej niż tylko powierzchowne pragnienie, to wtedy dopiero nabiera on mocy, bo wtedy stajesz się zmotywowany do tego, żeby go, gdzieś wewnętrznie zmotywowany, żeby go osiągnąć.
A jak się motywować do tego, żeby osiągać te cele?
Może to być samomotywacja, a może to być też ktoś, kto cię zmotywuje, może być to ktoś bliski, ktoś zaufany, jakiś mentor, czy też profesjonalny coach.
Mhm. Jaki jest wasz cel? Albo może jakie jest wasze powołanie? Do wygrania zaproszenia bezpłatne na spotkanie Kobieca Moc Pasji. To już ósmego października, a także książki Agnieszki Przybysz zatytułowane Przyciągnij sukcesy z pasją.
To jest program Kobieca Moc. Kobieca Moc.